Witajcie kochani na moim kanale Okulary w gary. Dzisiaj przygotuję dla Was humus. Niby można go kupić w sklepie, ale możecie go zrobić też sami. Także ja dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić właśnie humus. No i oczywiście tahini. Czym jest tahini? Sezam zesmażony z oliwą z oliwek. Także zapraszam do oglądania. Zaczynamy najpierw od tahini. Sezam po prostu zesmażamy na patelni. Chodzi tutaj o to tak naprawdę, żeby ten sezam nam się zarumienił, nie spalił, tak? Żeby nie był też za gorzki. Później dodamy sobie do tego oliwę z oliwek, no i zblendujemy. I wtedy powstanie nam właśnie pasta tahini. W dalszej kolejności zaczniemy robić ciecierzycę. Jeśli chodzi o ciecierzycę, możecie sobie sami ugotować. Przedtem trzeba namoczyć ją przez całą noc z trzema listkami laurowymi, no i razem z, tą, z tymi liśćmi gotować. Ja dzisiaj użyję takiej gotowej, prosto ze sklepu, ugotowanej, żeby po prostu było mi łatwiej. Tutaj jest około czterysta gram ciecierzycy. Sobie tutaj wsypię wszystko. Pasta będzie w ogóle z pomidorkami suszonymi, bo ja bardzo lubię pomidorki suszone. Na taką ilość, jak jest około czterysta gram tej ciecierzycy, wystarczy jeden ząbek czosnku, bo jednak ma taki dosyć mocny smak, więc wystarczy tylko jeden. Przeciskamy go przez praskę. Kątem oka zerkam na nasz, nasz sezam. Już zaczyna powoli tutaj nam, o, widzicie, jak fajnie się przyrumienił? Właśnie, właśnie o to chodzi, żeby on był taki delikatnie przyrumieniony. I już zaczyna też puszczać mm, taki swój tłuszcz po prostu, tak? Zaczyna nam się palić, więc chyba go po prostu zdejmę. O, dobra. Będę sobie to stopniowo tak smażyć, żeby się po prostu nie spalił. Muszę to zrobić trochę inaczej. Dobrze, tutaj mamy czosnek już przeciśnięty przez praskę, więc kolejnym krokiem będzie cytrynka. Około tak pół, myślę, tej cytryny, chyba że po prostu w trakcie uznam, że trzeba więcej dodać, żeby też nie dominował smak cytryny. No taką pastę możecie tak naprawdę użyć na kanapkę, do sałatek.
Można też sa-, sam, samą pastę zjeść, więc jest bardzo, też jest dużo białka, więc tak naprawdę można samej użyć tej pasty. No i doprawiamy, tak? Troszkę soli, troszkę pieprzu, troszkę dodam ostrej papryczki, ale też nie za dużo, żeby nie było zbyt intensywne. I jeszcze kumin. Kumin, bardzo ważna rzecz, a w zasadzie przyprawa, więc musimy za chwilkę dodać. O, tutaj już ta kolejna partia nam się zesmażyła, sprażyła. Na patelni się smaży, ale też można prażyć, więc można się pomylić. <laughs> Dobra, to już mamy. No dobra, to już mamy gotowe. Yy, ok, dodam jeszcze ten kumin. Muszę po niego iść, bo zapomniałam, także za chwilkę wracam. Mam, znalazłam. Także dosypujemy. Już troszkę zwilgotniało.
A ile tego kumina dajesz?
No, tak myślę, że na oko. <laughs> Na oko.
Na oko to chłop w szpitalu umarł.
No tak, ale możecie próbować po prostu. Jak będziecie to potem blendować, no to dobrze jest też właśnie spróbować w trakcie, czy jest za dużo, czy jest za mało, więc jakby to wedle jest uznania, to jest bardzo indywidualne. No i odrobinę wody, tak? Trzeba dodać do tego, do tej pasty. No bo jak będziemy blendować, żeby nam się po prostu nie zaciął blender. Chyba że macie tak dobry blender, że... Dobra. E, ok, jeszcze dodam te pomidorki, o których mówiłam. Suszone. Troszkę sobie je pokroję na takie drobniejsze, będzie mi wtedy łatwiej je właśnie tutaj blendować. Ok, pomidorki mamy wrzucone. Teraz yy, dodam jeszcze troszeczkę świeżej kolendry, bo ja bardzo lubię kolendrę. Są oczywiście ludzie, którzy nienawidzą kolendry, a i są tacy, którzy ją uwielbiają. Ja jestem z tych drugich, więc dodam troszkę. Też posiekam na drobniejsze kawałki. No dobra, no i tak przygotowane w zasadzie mamy wszystko. Blendujemy całość. No i oczywiście tam sobie sprawdzamy, czy nam brakuje soli, czy brakuje pieprzu, czy brakuje e, papryki, cytryny i tak dalej. Więc będziemy to
Blendować.
blendować.
Nie ukrywam, że sobie już w międzyczasie spróbowałam, jak smakuje moja pasta. I jednak werdykt jest taki, że będę musiała dodać jeszcze jeden ząbek czosnku, bo jest go mało wyczuwa-, jest mało wyczuwalny. No i generalnie też myślę, że dodam cytrynę. Więc na chwilę odkładam blender i dokładam ząbek czosnku. No oczywiście czego mi brakuje? Tahini, więc będę musiała je zrobić. <laughs> Dobra. Także najpierw sobie jeszcze to dokończę. Ok, teraz czas na, na tahini, czyli na sezam. Tutaj do, dolewamy około dwóch łyżek e, oliwy z oliwek. Możecie dorobić to też na oko. Ok. No i całość blendujemy, tak? Na taką miałką pastę. Ok, pastę mamy już gotową. Bardzo fajna konsystencja. Pokażę Wam. No taka pasta jak właśnie ze sklepu. Ale zrobiona przeze mnie.
I zdrowsza.
No i zdrowsza, tak? No dobra. No i tak ja też oczywiście pastę dodaję wedle uznania. Wam też tak proponuję zrobić. Myślę, że jedna łyżka wystarczy. W międzyczasie też będziemy sobie oceniać, czy potrzeba jej więcej. No i całość blendujemy. Sprawdźmy, jak ta pasta. Pasta jest idealna, więc teraz możecie ją użyć właśnie na kanapkę, do sałatki, do tego, do czego tylko chcecie. Życzę Wam smacznego. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, z czym Wy robicie Waszą właśnie pastę z ciecierzycy. Także dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa! <laughs> Okej.